W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi atak nożem w samym centrum Warszawy, polski szpieg zatrzymany na Białorusi, tysiące osób oszukanych na Blik, uzbrojeni obcokrajowcy zatrzymani przed festiwalem. Dramatyczne sceny rozegrały się w samym centrum Warszawy. W czwartek czwartego września, około godziny piętnastej, przed centrum handlowym Złote Tarasy doszło do brutalnego ataku nożem. Ranny mężczyzna z poważnymi obrażeniami brzucha trafił w stanie ciężkim do szpitala, a policjanci zatrzymali kobietę podejrzewaną o dokonanie ataku. Według ustaleń funkcjonariuszy, całe zdarzenie rozpoczęło się od sprzeczki między dwojgiem ludzi. W trakcie kłótni kobieta nagle wyciągnęła nóż i ugodziła nim mężczyznę w okolice brzucha. Następnie odrzuciła narzędzie, które chwilę później zostało zabezpieczone przez policję jako dowód w sprawie. Świadkowie zdarzenia relacjonują, że interwencja służb była natychmiastowa, na miejscu pojawiły się patrole policji oraz ratownicy medyczni, którzy przetransportowali rannego do szpitala. Jego stan lekarze określają jako ciężki. Z dotychczasowych informacji wynika, że zarówno kobieta, jak i poszkodowany to osoby bezdomne. Podejrzana w chwili zdarzenia znajdowała się pod wpływem alkoholu. Po zatrzymaniu została przewieziona na komisariat. Śledczy wyjaśniają wszystkie okoliczności ataku, od motywów, przez przebieg sprzeczki, aż po ewentualne wcześniejsze konflikty między kobietą a poszkodowanym. Policja zapewnia, że sprawa traktowana jest priorytetowo, ponieważ do brutalnego ataku doszło w miejscu publicznym, w samym centrum stolicy, gdzie codziennie przebywają tysiące osób. drugiego września w godzinach porannych w Boguszowie doszło do brutalnego pobicia dwudziestodwuletniego mężczyzny. Do ataku doszło w rejonie skrzyżowania ulic Leśnej i Skalników. Jak ustalili funkcjonariusze, sprawcami byli dwudziestojednoletni mężczyzna oraz dwudziestosiedmioletnia kobieta, mieszkańcy gminy Czarny Bór, którzy od dłuższego czasu pozostawali w konflikcie z poszkodowanym. Świadkowie zdarzenia relacjonują, że napastnicy bez ostrzeżenia rzucili się na swoją ofiarę. Dwudziestodwulatek był wielokrotnie uderzany i kopany, a całe zajście miało bardzo agresywny przebieg. Na szczęście obrażenia, jakich doznał, okazały się powierzchowne i nie zagrażały jego życiu, choć atak mógł zakończyć się znacznie poważniej. Pokrzywdzony natychmiast zgłosił sprawę policji. Mundurowi z Boguszowa podjęli działania operacyjne, które bardzo szybko przyniosły rezultaty. Już w ciągu kilku godzin od zdarzenia oboje napastników zostało namierzonych i zatrzymanych. Trafili do policyjnego aresztu, gdzie spędzili noc. Następnego dnia zostali przesłuchani i przyznali się do udziału w pobiciu. Decyzją prokuratora zastosowano wobec nich dozór policyjny oraz zakaz zbliżania się i kontaktowania się z ofiarą. Za pobicie grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności. O tym, czy dwudziestojednoletni mężczyzna i jego dwudziestosiedmioletnia wspólniczka trafią do więzienia, zdecyduje sąd. Policja podkreśla, że sprawa ma charakter rozwojowy i nie wyklucza dalszych czynności w związku z wcześniejszym konfliktem między stronami.
Białoruska telewizja państwowa Belarus jeden poinformowała o zatrzymaniu obywatela Polski przez tamtejszy Komitet Bezpieczeństwa Państwowego. Według przekazu reżimowych mediów miał on posiadać tajne dokumenty dotyczące wspólnych białorusko-rosyjskich ćwiczeń wojskowych Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jednak zdaniem przedstawicieli polskiego rządu cała sprawa może być kolejną prowokacją Mińska wymierzoną w Warszawę. Do zatrzymania miało dojść w miejscowości Lepel w obwodzie witebskim. Zatrzymanym jest dwudziestosiedmioletni Grzegorz Gaweł z Krakowa. Według białoruskiej wersji wydarzeń Polak miał za pośrednictwem mediów społecznościowych skontaktować się z obywatelem Białorusi i zaproponować mu współpracę z polskimi służbami. W zamian za wynagrodzenie rzekomy współpracownik miał zbierać informacje o obiektach wojskowych, a także pozyskiwać materiały niejawne. Białoruska telewizja pokazała nagranie z zatrzymania, na którym Gaweł przyznaje się, że jego celem było uzyskanie dokumentów dotyczących manewrów Zapad. Według tamtejszych mediów przejęto ośmiostronicowe kserokopie poufnych materiałów. Polakowi grozi od siedmiu do piętnastu lat więzienia, a przeciwko niemu wszczęto postępowanie karne.
Grzegorz Gaweł.
Grzegorz Gaweł. Tak. Гражданин какой страны? Какой страны вы?
Я не rozumiem.
Po polsku.
Вы откуда?
Я Polska.
Polska.
Польша.
Tak.
Гражданин Гжегош Гавел.
Tak, да.
Вы задержаны Комитетом государственной безопасности Республики Беларусь по подозрению в совершении преступления, предусмотренного статьей триста пятьдесят восемь Уголовного кодекса Республики Беларусь.
Tak. Nie, tak.
Вам все понятно?
Warszawa reaguje na te doniesienia z dużą ostrożnością. Rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych Jacek Dobrzyński stwierdził wprost, że mamy do czynienia z kolejną prowokacją reżimu Łukaszenki. Podkreślił również, że polskie służby specjalne nie korzystają z tego rodzaju metod, a cała narracja ma charakter propagandowy. Do sprawy odniósł się także minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, przebywający w Stanach Zjednoczonych. Jak powiedział, Polska spodziewa się tego typu działań ze strony Mińska, ale sytuacja nie pozostanie bez odpowiedzi. Z kolei wiceszef resortu Marcin Bosacki ocenił, że cała historia może być szyta grubymi nićmi i stanowić element gry politycznej Białorusi, mającej na celu destabilizację relacji polsko-białoruskich. Jednocześnie zwrócił uwagę na fakt, że NATO uważnie obserwuje manewry Zapad ze względu na ich skalę i ćwiczone warianty działań wojskowych. Podkreślił, że podobne prowokacje ze strony Mińska powtarzają się od lat i mają na celu eskalowanie napięcia w stosunkach z Polską. Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych opublikowało jednocześnie komunikat, w którym ostrzega obywateli przed podróżami na Białoruś.
Wskazano na ryzyko pogorszenia sytuacji bezpieczeństwa, możliwe zamknięcia granic oraz rosnącą liczbę aresztowań Polaków przez białoruskie służby. Resort przypomniał, że w razie nagłej eskalacji ewakuacja może być poważnie utrudniona. Obecnie ruch osobowy odbywa się wyłącznie przez przejście w Terespolu, natomiast transport ciężarowy kierowany jest przez Koroszczyn-Kozłowicze. Ministerstwo Spraw Zagranicznych apeluje o rozwagę i ograniczenie wyjazdów do tego kraju do absolutnego minimum. Cała sprawa pozostaje w toku, a polskie władze monitorują rozwój sytuacji, nie wykluczając podjęcia działań dyplomatycznych na forum międzynarodowym. Pod koniec sierpnia w gminie Nadarzyn doszło do dramatycznego zdarzenia, które mogło zakończyć się tragicznie. W piątek, trzydziestego sierpnia, na jednej z posesji w Kajetanach doszło do sprzeczki między dwoma mężczyznami w wieku trzydziestu czterech i trzydziestu sześciu lat. W trakcie kłótni młodszy z nich wyciągnął nóż i ugodził znajomego, po czym uciekł z miejsca zdarzenia samochodem. Podczas ucieczki uderzył jeszcze w ogrodzenie sąsiedniej posesji i oddalił się w nieznanym kierunku. Na miejsce natychmiast wezwano policję i służby medyczne. Poszkodowany mężczyzna został przetransportowany do szpitala, a mundurowi rozpoczęli działania, aby jak najszybciej ustalić i zatrzymać sprawcę. Kluczowe okazały się relacje świadków i sprawne zabezpieczenie materiału dowodowego, co pozwoliło szybko namierzyć pojazd, którym uciekł napastnik. Kilka godzin później policjanci zatrzymali trzydziestoczterolatka. Badanie wykazało, że znajdował się on w stanie nietrzeźwości. Po wytrzeźwieniu usłyszał poważne zarzuty, w tym usiłowania zabójstwa oraz prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu. Na wniosek prokuratury rejonowej w Pruszkowie sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu mężczyzny. Grozi mu kara nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Śledztwo w tej sprawie nadzoruje prokuratura rejonowa w Pruszkowie, a policjanci kontynuują czynności dowodowe, które mają szczegółowo wyjaśnić okoliczności tego brutalnego ataku. Funkcjonariusze zarządu w Poznaniu Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości przeprowadzili kolejną realizację wymierzoną w zorganizowaną grupę przestępczą zajmującą się oszustwami internetowymi. Tym razem w ręce policjantów trafiło siedem osób, sześciu mężczyzn w wieku od osiemnastu do dwudziestu siedmiu lat oraz dwudziestodziewięcioletnia kobieta. Wszyscy usłyszeli już zarzuty i decyzją sądu zostali tymczasowo aresztowani na trzy miesiące. Śledztwo prowadzone pod nadzorem Prokuratury Regionalnej w Łodzi wykazało, że grupa działała według ściśle określonego podziału ról. Część członków zajmowała się przejmowaniem lub zakładaniem fikcyjnych kont na popularnych portalach sprzedażowych i społecznościowych, gdzie wystawiali nieistniejące przedmioty.
Następnie, podszywając się pod sprzedawców, przesyłali ofiarom fałszywe linki do płatności, za pomocą których wyłudzali kody Blik. Kiedy pieniądze trafiały na rachunki kontrolowane przez przestępców, kolejni członkowie grupy wypłacali gotówkę, transferowali ją na inne konta lub lokowali w kryptowalutach. Z dotychczasowych ustaleń wynika, że w ten sposób oszukano ponad półtora tysiąca osób na łączną kwotę przekraczającą trzy miliony złotych. Akcję przeprowadzono na terenie sześciu województw: dolnośląskiego, mazowieckiego, śląskiego, świętokrzyskiego, pomorskiego i zachodniopomorskiego. Podczas przeszukań funkcjonariusze zabezpieczyli sprzęt elektroniczny wykorzystywany do przestępczej działalności, komputery, telefony i nośniki danych, a także samochód sportowy o wartości około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Zatrzymani odpowiedzą za udział w zorganizowanej grupie przestępczej, liczne oszustwa oraz pranie pieniędzy. Grozi im kara nawet do piętnastu lat pozbawienia wolności. Policjanci z Wrocławia rozbili grupę włamywaczy, która przez ostatnie miesiące dokonywała serii kradzieży na terenie miasta. Zatrzymani to trzej mężczyźni w wieku dwudziestu sześciu, trzydziestu sześciu i czterdziestu dwóch lat. Funkcjonariusze ustalili, że sprawcy specjalizowali się w włamaniach do punktów handlowych, z których wynosili towary o dużej wartości rynkowej. Na liście miejsc, które padły ich celem, znalazł się sklep z rowerami elektrycznymi, salon jubilerski oraz punkt sprzedaży elektronarzędzi. Ich łupem były zarówno kosztowności i biżuteria, jak i specjalistyczny sprzęt czy nowoczesne rowery elektryczne. Policjanci, prowadząc intensywne działania operacyjne, zgromadzili dowody potwierdzające udział zatrzymanych w przestępczej działalności. Co istotne, odzyskali również mienie o wartości przekraczającej pół miliona złotych, które zostało zwrócone właścicielom. Zatrzymani usłyszeli już zarzuty kradzieży z włamaniem, paserstwa umyślnego oraz kradzieży tablic rejestracyjnych. Grozi im kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Ponieważ przestępstw dopuścili się w warunkach recydywy, sąd może wymierzyć im jeszcze surowsze kary. Sukces policjantów spotkał się z uznaniem pokrzywdzonych, którzy podkreślali, że determinacja i skuteczność funkcjonariuszy pozwoliły odzyskać nie tylko skradzione mienie, ale i poczucie bezpieczeństwa. Teraz o dalszym losie zatrzymanych zdecyduje sąd. Włoskie media oraz światowe agencje informacyjne donoszą o dramatycznych wydarzeniach, które rozegrały się w Viterbo tuż przed rozpoczęciem jednego z najważniejszych wydarzeń religijnych w regionie, święta Macchina di Santa Rosa.
Policja zatrzymała dwóch obywateli Turcji, którzy mieli przy sobie broń maszynową, pistolety oraz znaczną liczbę nabojów. Do aresztowań doszło zaledwie kilka godzin przed rozpoczęciem uroczystości, w których tradycyjnie uczestniczą tysiące wiernych i turystów. Według ustaleń agencji Associated Press podczas święta setki osób przenoszą przez wąskie ulice monumentalną, ważącą około pięciu ton konstrukcję zwaną Macchina. Wydarzenie to, wpisane w wielowiekową tradycję miasta, każdego roku przyciąga tłumy pielgrzymów i odwiedzających. Gdyby doszło do ataku, jego skutki mogłyby być katastrofalne. Policja zatrzymała podejrzanych w jednym z lokalnych pensjonatów, gdzie mieli wynajęty pokój. Wstępne ustalenia wskazują, że mężczyźni mogli przygotowywać stanowisko ogniowe z widokiem na tłumy uczestniczące w procesji. W ich posiadaniu zabezpieczono automatyczne karabiny oraz amunicję. Według włoskich źródeł śledczy badają dwa główne wątki: próbę zorganizowania zamachu terrorystycznego lub udział zatrzymanych w siatce handlu bronią. Nieoficjalne informacje sugerują, że sprawa może mieć związek z wcześniejszym zatrzymaniem w Viterbo tureckiego gangstera. Choć policja nie przesądza jeszcze motywów działania podejrzanych, władze państwowe mówią o udaremnieniu potencjalnej tragedii. Premier Giorgia Meloni pogratulowała funkcjonariuszom, podkreślając, że szybka interwencja zapobiegła możliwej masakrze. Minister spraw wewnętrznych Matteo Piantedosi w specjalnym oświadczeniu wskazał, że dzięki sprawnym działaniom służb festiwal odbył się w pełnym bezpieczeństwie, a obywatele mogli uczestniczyć w uroczystościach bez obaw. Gratulacje dla prefekta Viterbo, komendanta policji i wszystkich, którzy brali udział w zarządzaniu skomplikowanymi wydarzeniami w Viterbo. Dzięki nim obchody Santa Rosa odbyły się w pełnym bezpieczeństwie. W ciągu zaledwie kilku godzin zidentyfikowano i zatrzymano dwóch niebezpiecznych mężczyzn, a system bezpieczeństwa został dostosowany tak, by nie wywołać paniki wśród uczestników. To kolejny dowód sprawności funkcjonariuszy dbających na co dzień o bezpieczeństwo obywateli, którym rząd ponownie składa wyrazy wdzięczności. Trzeci z podejrzanych pozostaje nadal na wolności. Włoska policja nie wyklucza, że zatrzymani mogą mieć powiązania z większą siatką przestępczą. Jednocześnie śledczy podkreślają, że choć hipoteza o terroryzmie jest brana pod uwagę, główną linią dochodzenia jest udział zatrzymanych w procederze nielegalnego handlu bronią. Wydarzenia w Viterbo wstrząsnęły opinią publiczną i przypomniały o realnym zagrożeniu, jakie niosą zarówno siatki przestępcze, jak i potencjalne działania ekstremistów w Europie. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.